Mel! Ugh!
Wow, jakby przeszło tędy tornado.
Ekstra! Czyli teraz muszę zdobyć całe trzysta pięćdziesiąt dolarów i jeszcze posprzątać.
Spokojnie, wiem, jak zdobyć forsę.
Serio?
Przejażdżki balonem!
A za co kupimy ten twój balon?
Za pieniądze, które zarobimy na produkcji nadruków na koszulkach.
Zostało nam tylko pięć godzin.
Już wiem! Mój wujek podwozi ludzi za kasę. Zarabia furę forsy. Mogłybyśmy robić to samo.
A skąd weźmiemy samochód? Nie ma mowy. Nie zrobimy tego. A więc jednak to zrobimy.
Mogę zarabiać na jeżdżeniu? Czemu nikt mi nie powiedział?
Okej, zróbmy tak. Podwozimy tylko tych, których znamy, ale nie mogą nas rozpoznać.
A rób ta co chce ta, bylebyśmy się pośpieszyli, bo czas leci.
Oto nasz pierwszy klient.
Cztery godziny na zdobycie trzystu pięćdziesięciu dolców. Do roboty. Ej, fajna czapka.
Dzięki, twoja również.
Czas spalić gumy!
Win?
Gumy! Forso, przybywaj!
Okej, poudaję, że prowadzę.
Tam jest nasza klientka.
O, to Doris, farmaceutka z apteki.
Nigdy nie spotkałem niefajnej Doris. W sumie to żadnej nie spotkałem.
Win, bądź cicho, ludzie muszą myśleć, że jesteś zwykłym autem. I że jesteśmy o sześć lat starsze.
O, stylowy samochód.
Dzięki, to jest taka luksusowa podwózka, więc może się pani zrelaksować.
Gorący ręczniczek?
O, ręczniczką nie mówię nie.
Jakby co, jestem do usług i nie pogardzę drobnym napiwkiem.
Nie jesteś za młoda, by prowadzić?
O, Doris, jesteś taka przemiła. Wiesz, ostatnio czuję się jak taki stary kapeć.
Mm, wiem, o czym mówisz.
Lokalizuję najbardziej ekscytującą drogę do celu.
Win.
Jaki win? Jestem waszym G P S-em. Miłej podróży, Doris.
Bardzo nowoczesny ten wasz system nawigacji.
O, był w zestawie. I niestety nie da się go wyłączyć.
Nie jest tak najgorzej. Na przykład śniadanie, paluszki lizać, co nie?
Najnowocześniejszy samochód świata zatonął, a ty gadasz o kanapce z serem?
Nie jestem pewien, czy zatonął.